Cześć! Dziś myślę, że mam dla Was fajny odcinek ze względu na to, że idzie okres jesienno-zimowy. E, nie ukrywajmy, na fejsie wysypało się wiele ogłoszeń, że pewne zakłady, wiadomo o jakie chodzi, e, z chęcią zabezpieczą Wasz lakier przed warunkami zimowymi. No i między innymi są tam ruszone tematy powłok ceramicznych, że chronią przed warunkami zewnętrznymi, czyli promieniami U V, oksydacją lakieru. No i jak wiemy wszyscy, e, wielu pisze, że też przed zarysowaniami. No i dzisiaj chciałbym zrobić odcinek na ten temat, powiedzieć sobie jeszcze, e, czy dla przeciętnego Kowalskiego nałożenie powłoki ceramicznej na własny samochód jest opłacalne, jeżeli nie ma na ten temat pojęcia, a chciałby raz odwiedzić tylko studio detailingowe i potem dbać o to na własną rękę. Powstało na temat generalnie powłok ceramicznych wiele faktów, wiele mitów, e, które czytam praktycznie na co dzień, więc dziś poruszmy sobie ten temat. Ok, może zaczniemy od tego, dla kogo jest odpowiednia taka powłoka ceramiczna. Generalnie powłoka ceramiczna jest fajna dla osób, które lubią dbać o swoje auto, ale boją się sami nałożyć takiej powłoki. Czyli oddają auto do jakiegoś studia, nakładają sobie dwu-, trzyletnią powłokę, kupują sobie do niej dedykowany, dajmy na to, zestaw kosmetyków. Nie musi być konkretnie dedykowany, zaraz o tym powiem. No i starają się co trzy miesiące, co pół roku o tą właśnie powłokę zadbać, czyli wykonać jej podstawowy serwis. Już nie mówię tutaj o takich powłokach, przy których trzeba używać reloada, ale na przykład podstawy takie jak, e, umycie całego auta, e, ręcznie, kwaśnym szamponem, potem dekontaminacja, deaeronizacja, nie ma w tym niczego trudnego.
I jeszcze wiadomo jakieś odkamienienie, aby ta powłoka e, znowu miała te właściwości, które miała w dniu, gdy wyjechała z tego studia detailingowego. Jeżeli ktoś idzie nałożyć sobie na lakier e, powłokę z takim zamiarem, jak najbardziej jest dla niego. Jeżeli komuś się nie chce dbać o tą powłokę, ale jest świadom tego, że warto jeździć na serwis tej powłoki, aby ona działała w taki sposób, w jaki ma działać, jak najbardziej też jest dla niego. Jeżeli ktoś ma takie przekonanie, że a, jest ogłoszenie, pojadę, niech mi facet nałoży trzyletnią powłokę ceramiczną i będę miał z bani, no to niestety, ale nie jest to dla niego. Powłokę ceramiczną myślę, że można porównać do wosku, ze względu na to, że pełnią one mniej więcej takie same funkcje. Wosk chroni przed oksydacją lakieru i powłoka chroni przed oksydacją lakieru. Wosk ułatwia mycie auta, powłoka ułatwia mycie auta. Przy powłoce mamy tafle lub kropelki, przy wosku możemy to mieć. Generalnie to jest, e, można powiedzieć, to samo. Tyle, że powłoka wiąże się z lakierem, więc tutaj już aplikacja jest cięższa, e, ze względu na to, że jeżeli gdzieś tej powłoki odpowiednio szybko nie dotrzemy, potem może ten element wymagać polerowania, bo inaczej nie zedrzemy, będziemy mieli jakąś plamę, jakieś smugi, coś tego typu. Z drugiej strony wosk jest banalny w aplikacji, różnie jest z dotarciem, ale generalnie przy nakładaniu wosku nie narobimy sobie szkody. I różnica teraz największa jaka jest. Wosk mamy na przykład coś typu Fuso na rok czasu, na dwanaście miesięcy. Mamy woski, które działają trzy miesiące na przykład na lakierze, mamy woski, które są jeszcze mniej trwa-, trwałe. I tutaj wiadomo, że przez jakiś ten okres należy ten wosk powtórnie nałożyć, żeby to miało jakikolwiek sens. Więc jeżeli ktoś się chce samemu bawić takim woskiem, jak najbardziej. Nie będzie tutaj wielkiej różnicy. No, powłoki powiedzmy, że są dla osób leniwych, które chcą nałożyć powłokę, mieć trzy lata spokój, wykonywać tylko co parę miesięcy te serwisy. Dla osoby wprawionej nawet własnoręcznie wykonany taki serwis zajmie godzinkę, a tutaj przed woskiem już wiadomo, trzeba zrobić to samo, czyli całe auto wymyć, zrobić dekontaminację, cały lakier odtłuścić, nałożyć wosk. Chciał, nie chciał, przy dobrych obrotach wychodzi dwie trzy godzinki przy zabawie z woskiem. Jeżeli chodzi o taki serwis powłoki ceramicznej, można to zrobić generalnie prędzej. Więc yy, taka jest różnica, tylko generalnie jeżeli mo-, w moim mniemaniu to jest tylko trwałość. Tak samo wosk Wam podbije głębię lakieru i połysk, yy, zrobi tak zwane lustro na lakierze, będzie to ładnie wyglądać, tak samo powłoka Wam to może zrobić.
I teraz właśnie o tych mitach. Powłoka nie zabezpieczy Wam auta przed zarysowaniami. Jak widzę ostatnio, jest to plaga w ogłoszeniach, jeżeli chodzi o studia, ze względu na to, że jest to w pewien sposób wykorzystywany chwyt. E, nikt nie pisze też o tym, na pewno większość y, takich zakładów, które się tym zajmują, uświadamia klienta, że należy przyjechać tym autem na serwis tej powłoki, oczywiście tam zapłacić, ale to już nie są kosmiczne kwoty, aby ta powłoka dalej spełniała swoje zadanie. Ale no niestety większość ludzi e, jest informowana w taki sposób, że nakłada tą powłokę i auto im się nie zarysuje. Wiecie co? Powłoka, tak jak samo jak i wosk, tworzy taki pewien poślizg. Więc jeżeli kamyczek jakiś tam z drogi, tylko tak myślę, nie wiem czy, czy to ma rację bytu, gdzieś z drogi z kół by się odbił, jedynie co może ze względu na to, że ten lakier nie jest tępy, tylko ma taki fajny poślizg, może jakoś tam rykoszetować w sposób taki, że będzie mniej szkód, czy to chodzi o lakier, czy to yy, o inne elementy auta. Ale nigdy nie uwierzę o to, że nigdy nie uwierzę w to, że po prostu po, nakładając powłokę ceramiczną na auto, ten lakier nie będzie się rysował. On się będzie rysował. Jesteście w stanie, nakładając, nie wiem, nawet najlepszą powłokę ceramiczną, która jest na rynku, jadąc na myjnię automatyczną, zajechać te auto w dwa trzy mycia. I będzie wyglądało tak jak przed korektą lakieru i przed nałożeniem powłoki, ponieważ te szczoty zwyczajnie wszystko zedrą. Więc tak samo, nawet przy myciu ręcznym, jeżeli macie powłokę ceramiczną, tak samo te auto się rysuje. Wiadomo, że stosuje się mycie na dwa wiadra, stosuje się wiadra z separatorami, aby ten brud został na dole, tak? Robi się wiele zabiegów, aby zapobiec temu, żeby ten lakier w naszym aucie porysować i żeby on jak najdłużej był w takim stanie w momencie, jak wyjechał z zakładu. Ale niestety powłoka w żaden sposób nie chroni przed tym, że lakier się rysuje. Powłoka chroni, pomaga e, łatwiej myć auto, e, pomaga wyciągnąć taki fajny, fajną głębię z tego lakieru, e, po, zabezpiecza przed e, promieniami U V. Jeżeli powiedzmy ptak nam narobi na auto, to tak szybko e, nie wżera się to w lakier, można to e, dużo łatwiej spłukać. To wiem, że z doświadczenia, bo często moje auto stoi pod drzewem, a też mam e, zabezpieczone ceramiką, więc I też po swoim aucie wiem, że powłoka ceramiczna, a różne testuję sobie, stosuję, nie zabezpiecza przed tym, że auto nam się rysuje. Jedyny sposób, aby zabezpieczyć w pewien sposób auto przed zarysowaniami, jest folia P P F, e, czyli po prostu nałożenie na nasz lakier folii bezbarwnej lub oklejenie nawet na inny kolor całego auta folią. Wtedy mamy gwarancję, że lakier pod spodem jest zabezpieczony. Tyle. Myślę, że fajny odcinek. Obaliłem mity dotyczące, e, powłok ceramicznych. No i co, jak się podobało, łapka w górę, udostępniajcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!